Patrzcie tu.
Grzegorz, 5 złotych.
Patrzcie tu. Jaki atak, patrzcie.
Chuj w dupę tym sędziom. Walcz do końca o swoje Kasjo.
Grzegorz, dzięki bardzo, pozdrawiam cię serdecznie. Nie no, to jest masakra. Patrzcie. No i tu kurwa powinna być dyskwalifikacja, nie? Nie no, to kurwa tyle ataków głową i oni nic, nie? Nie no, to jest żenada, kurwa. Jak nie zmienią tego werdyktu, to kurwa chuj. Tutaj macie ten filmik. Jak coś wejdźcie i napiszcie donkasjo King. No to jest żenada. To jest żenada. 2. 3. Patrzcie, on nurkował i się prostował, atakował. Patrzcie, widzicie, jak z premedytacją to robił? I co, sędzia tego nie widzi?
Josip Brostitpel. 125 złotych.